Hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku, tym razem ze Star Conflict. Mamy tutaj trochę inne statki niż wcześniej. Posażyłem się w statki. Jak się ta frakcja w ogóle nazywa? Musiałbym sprawdzić. No nie wiem. A jak się to w ogóle nazywa? Dobra, nie mam w każdym razie pojęcia. Mam jeden statek czerwony i to jest statek właśnie Dagger. Jest to interceptor, czyli statek, który powinien przeszkadzać przeciwnikom, jeżeli ich bardziej niszczyć. Mam jeden statek też zwiadowczy z innej grupy. No i mam też Herkulesa z tej samej grupy, który jest gunshipem, czyli zadaje duże obrażenia, jest naprawdę dobrym statkiem. Zrobiłem to głównie po to, zmieniłem te statki, bo tu mam, jak widać, u techów mam 8000 praktycznie, u armady mam 2000. Zrobiłem to po to, żeby właśnie, no bo tak, jakby to powiedzieć, można w tej grze update na statek kupować za punkty jakby w tych frakcji, tak? Za te kontrakty. No i cała ta kasa, którą zdobędę z tych kontraktów, będę mógł wydać na ulepszenia mojego statku, a żeby ulepszyć statek jednej frakcji, potrzebuję doświadczenia drugiej frakcji i de facto muszę grać wszystkimi trzema, chcąc nie chcąc. No ale nic. Zobaczmy sobie na Skirmisha, PvP, później pójdziemy na PvE. Z tego co widziałem po update'cie doszła nowa misja, którą też chętnie zagram. Pewnie sobie na początku zagramy tym stateczkiem zwiadowczym. Ma bardzo zwiększoną szansę krytyczną. On chyba nie zadaje zbyt mocnych, mocnych obrażeń, ale szybko zajmuje przekaźniki. Słaby jest całkiem, ma tylko 6000 defensa, a ten dagger jest nawet lepszy. Sztylet znaczy się, no ale sztylet jest trzecią chyba rangą. No ale nic, no polecimy i zobaczymy. Tak się zastanawiam. Kurczę, bo tak trochę sobie poulepszałem. Te plazmagany, nie plazmagany. Aha, coś już nam wyszukało. O, tryb dominacja. Czy mi się wydaje, czy boty doszły? O, całkiem dziwne. No ale chętnie to zobaczę.
Ten dagger ma taką fajną umiejętność, ten Energy Field Generator tworzy takie pole, w którym później po użyciu tego pola dzieją się takie śmieszne efekty. Bo jak użyjemy tego pola, to nasi przeciwnicy tracą możliwość w ogóle latania, cały pancerz im schodzi. A co najważniejsze, tracą oni też wszystkie inne statystyki. Znaczy nie mogą strzelać, nic praktycznie nie mogą robić.
Beacon captured. Warning, shields down. Enemy ship destroyed.
Ja jestem na tyle szybki, że on nie powinien być w stanie mi tu praktycznie nic zrobić. Jeżeli mi się uda teraz przeżyć go. Fakt, nie udało mi się zdobyć przekaźnika, ale... Ach, jak mnie rozwalił. Pewnie przegramy tę bitwę, jak zwykle. Dobra, teraz weźmiemy sobie Herkulesa. Tylko i wyłącznie po to, by im dać popalić. Dziwne, dziwne, bo wcześniej dłużej się czekał na bitwę, ale było no, z samymi graczami. Tu widzę, że przebudowali całkowicie tryb dominacji. Teraz mogą brać udział nawet boty. A te boty to takie free kille, bym powiedział. Akurat mój statek ma taką fajną umiejętność, dzięki której mogę bardzo, ale to naprawdę bardzo dużo strzelać do wrogów. Zwiększa mi się prędkość strzelania i zmniejsza przegrzanie.
Warning, shields down.
Widzę, że drony zadają teraz większe obrażenia.
Warning, incoming missile.
Kurde! Ale widzę, że skubaniec ma Assault Railguna i to na jakim fioletowym poziomie. To z tym to nie miałem szans w ogóle. Kurde, no myślałem, że uda mi się chociaż przekaźnik zająć, a tu wyszło jak wyszło. Dobra, lecimy. Zająć B w takim razie. Tu widzę, że sobie nie dają rady. Chyba żebym znowu zaszturmował A. Aha, mamy jedną dronę na C. A wezmę, zniszczę bota.
Enemy ship destroyed. Our beacon Has been captured.
Skąd oni do mnie strzelają?
Warning, incoming missile. Beacon captured.
Skąd oni do mnie walą, no? Nie widzę ich w ogóle. No, uniknąłem go w końcu. Okej, to teraz trzeba lecieć tutaj.
Warning, shields down.
No, ale już z zagrobu załatwiłem go przynajmniej. From the grave. Kurczę, chyba sobie jednak wezmę mojego daggera tutaj. To jednak jest statek, bo zmniejsza moduły przeciwnikom również, osłabia je. I jest zarazem dosyć szybki. Ale nie jest wytrzymały. Ale za to jest malutki. Ale to już i tak nie ma co, bo widzę, że to jest przegrane całkowicie. W ogóle my ile żeśmy dostali botów, chyba nawet więcej niż oni.
Our beacon has been captured.
No te boty to w ogóle mięso armatnie.
Enemy ship destroyed.
Okej, teraz ich zneutralizuję. Mam nadzieję.
Warning, incoming missile. Warning, shields down.
Ach.
Tank lost.
Ale widzę, że jeden z nich ma tego Assault Rayguna za mocnego i kiepsko będzie cokolwiek zrobić. Przynajmniej na trochę ich wyłączyłem. Proszę, już zdobywamy C. I atakują nam A.
Our beacon has been captured.
No i już C idzie powolutku. No to już przegrane jest, bo A nam zdobywają. Tu mamy ledwie 2 punkty. Nie, to już nie ma co właściwie.
No, już do widzenia.
Defeated. Is that the best you can do?
No cóż. Tego się niestety spodziewałem. Ale całkiem sporo synergii dostałem. Dobra, więc naprawmy te nasze statki sobie. I zobaczmy, co nas dostanie Herkules na wyższym poziomie. Tylko widzę nic ciekawego. Advegr, Sensor Range. W sumie też nic ciekawego. Advegr 2 niby lepiej. Ale wiadomo, jak to jest. Sobie zobaczę, jakie tu mam te moje statki. X, XS. I jeszcze tego mam. Muszę wygrać bitwę. <laughs> Nie wiem, czy mi się to uda, no ale dobra, zobaczymy. Tu mogę zwiększyć transfer, żeby mieć tego lepszego Herkulesa albo Harpie. Albo Deimosa. O, to może być fajne. Dobra, zwiększę Herkulesa najwyżej w takim razie. Okej, mam Herkules Rage i Harpy już dostępne. Fregata. To może być całkiem fajna fregata. Teraz bym musiał Herkulesa Rage'a kupić. W ogóle zobaczmy, co ty tu masz. O, tu potrzebuję 9000 Raid Loyalty Points. Raid, więc teraz bym nawet z nimi podpisał kontrakt. Not belonging to Jericho. Win a battle. I od razu dostaję inne misje. I w tym momencie teraz muszę swoje statki zmienić na Jericho. Czyli X, XS, Dagger i Herkules. No dobra. Zobaczmy więc, czy tutaj nie mam czegoś do wmontowania, aby... Oczywiście, ten już mam zamontowany na Herkulesie. No nic, no to lecimy w takim razie. Jakie tu jeszcze mamy misje PvE? O, Crimson Haze doszła niedawno. 4.15, Engage, nie. 4.15, 4.9, 4.6, 10.15. No jestem na Blackwooda zmuszony praktycznie. Dlatego wolę pójść na zwykłą walkę.
Czy fajny ten statek jest nawet. A czy ja wiem, czy on byłby mocniejszy od tego? Nie wiem. Ja się szybko w miarę energia regeneruje. Ale kurczę, naprawdę ostatnio jest coś naprawdę słabo z graczami, bo z tego co widzę, to mamy... Ile mam botów w drużynie? Raz, dwa, trzy, cztery. No, 4 boty mam w drużynie, a oni mają też 4 boty. No, zobaczymy, jak to będzie. W sumie mam 3 statki, nie wiem, czy to najlepszy pomysł. A, to mi zwiększa defensa mojej tej. O proszę, czy to nie jest aby ta mapa, w której walczyliśmy wcześniej na PvE? Tak, to jest chyba ta mapa. Trzeba zająć A.
Beacon captured.
Oh yeah.
Destroyed.
Oh yeah, drugi poszedł. Teraz lecimy tutaj na B. A tu bym powiedział, że nie dam sobie rady, więc ja tu się chowam już. To chyba mamy bota jakiegoś, no Edward.
Warning, incoming missile.
Ło! To mnie zniszczyli. Ale to i tak miałem zwiększonego defensa.
Has been captured. Beacon captured.
I tak zwiększonego defensa jeszcze mnie rozwalili, to jak szybko. To było po prostu do widzenia. Kurczę, no ale naprawdę trochę lipa z tym wszystkim, bo oni mają, z tego co widzę, też ciut lepsze statki niż moja drużyna. Norma w sumie. Już czasami czuję się niczym w World of Tanks.
Our beacon has been captured. Warning, shields down.
Fuck. I teraz pytanie, co tu zrobić, bo już mają wszystkie trzy.
Zone lost.
No, gość miał, widzę, plazmowy najlepszy. Ja nie mogę, co tu się dzieje? To jest po prostu rzeź. To jest rzeź niewiniątek. Jak tu cokolwiek wygrać w tym wypadku? Jak oni po prostu lecą, zajmują wszystko i do widzenia. Widzę, że statki tych się najlepiej nadają do strzelania.
Enemy ship destroyed.
Jak na ironię. O, i do widzenia, znowu przegrana. No, gość dostał ile? 2000, a u nas ja najwięcej, kurde, prawie 500. I kurczę, czasami naprawdę wychodzą fajne fragmenty, no ale... Jericho's Ship, Maximum Synergy, tak? Face Shield.